Możecie pozdrowić YouTube teraz serdecznie. Oglądałeś Konopa? Nie, a co wrzucił? Aha. Czyli taka nienawiść do YouTube'a. Dobra, to pozdro do was. Ja lubię sobie go obejrzeć czasami, nie? On to robi w tak śmieszny sposób. Piękne.
Merghani. Czarny koń polskiego hazardu.
No i witam serdecznie z tej strony M R G H Pro, tak, znana oczywiście persona w świecie hazardowym.
A lot of girls like me, niggas wanna fight me. Nigga, get your ass checked.
Dobra, fajnie zniszczy, ktoś zniszczył społeczeństwo, że to ma prawie dwa miliony wyświetleń i sto pięćdziesiąt koła lajków. Gratulacje, kurwa, dla kogoś, super. Jesteście, jesteście odpowiedzialni, że zniszczyliście tych młodych ludzi.
Yeah. Got it going.
Powiedziałem mu, że to jest dźwiękoodporne, dźwiękoszczelne.
Yeah.
<laughs>
No, other one.
So isn't your hurt one?
No, the other one.
No jest, kurwa.
Muy buenos días y que vivan los hombres. <laughs> Dios los bendiga, los quiero. Muy buenos días y que vivan los hombres. <laughs>
No i kurwa, to jest dobry materiał.
You see that shit? It's okay if I pet your dog. That was badass, bro. That was a big ass one. That was the biggest roach I've ever seen. Oh my fucking god.
Co to kurwa jest? Oh, <laughs> I kurwa rzucił. Ja pierdolę, czemu to jest ucięte w takim momencie? Czy to właśnie dopiero się zaczęła awantura?
It's okay if I pet your dog. That was badass, bro. That was a big ass one. That was the biggest roach I've ever seen. Oh my fucking god.
Ja pierdolę, czemu to jest ucięte, nie?
Hey there. Are you for real? I'm for real, real. I'm still alive and kicking. Reverse curse technique.
No dobra, to jest saturacja zmieniona, to jest niemożliwe. Kurwa, chciałbym ten ich język rozumieć, nie?
Streamer trafił na S O R przez leakowanie adresu. Dokładnie chodzi o streamera I M G jeden. Jeden z jego widzów stworzył ogłoszenie, że odda telewizor za darmo pod adresem streamera. Przyszło dwóch chłopa, ale gdy się dowiedzieli, że to fake, zażyczyli sobie pieniędzy za paliwo. Streamer odpowiedział mu, na co jeden z nich go uderzył, a resztę znokautował i wyszedł. Streamer zadzwonił po policję i karetkę, która później zabrała go na S O R. Otrzymamy
To o to chodziło. Ja pierdolę, serio?
nowe informacje, poinformuję was. Streamer
Ja nie musiałem wiedzieć, o kogo chodzi, nie? No ja po prostu, wiesz, <laughs> wiedziałem, kto tam będzie. Skoro Dawida nie zmieniły.
I can't explain. I got a feeling that I just
Ja już też wiem, kto będzie, no to jest kurwa obvious.
I can't erase. Just a feeling that I want, won't leave behind, because it's something that is on, it's on my mind.
Tuszol? Zgadza się.
Widzisz, co tu pisze? Po, po, e, e,
No dobra, kurwa, mocne to jest przeżycie.
Oh no! A table!
Hmm.
Chodźmy, kochanie, do Rossmanna na zakupy. Tam za regałem wsadzisz mi do dupy. Gdy będę się psikać jebanymi nowościami, ty będziesz mi grzmocił między alejkami, między regałami, wypnę ci piedzisko. Ty jesteś kurwiarzem, a ja jestem kurwisko. Tylko wariacie niech nie strzeli ci do głowy, żeby mnie zapinać przy samoobsługowych.
No i w końcu, kurwa, jakieś latino w Polsce rytmy.
Bierz mnie w Rossmannie, mój erotomanie.
Nie znałem takiej piosenki. Ale nie, ja powiem wam tak, mam od czasu, jak już te, wtedy się z nim pokłóciliśmy na R P, nie wiem, czy się z tym człowiekiem dzieje. Zobaczcie, jak on się zmienił.
A w Douglasie zatańczę na kutasie. Bierz mnie wszędzie i o każdej porze. Nawet
Odjebało mu od tych ladacznic, kurwa, z R P.
Instagrama brak i orężady smak. Przeżyjmy to jeszcze raz.
Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć.
No i I like.
Trzeba rozjebać kilku typów. Mięśnie bardzo szybko rosną od kilku zastrzyków. Bez kitu. Stolik V I P dla celebrytów.
Kilka modelek
I kilku. Trzeba rozjebać kilku typów. Mięśnie bardzo szybko rosną od kilku zastrzyków. Bez kitu.
Hmm.
Co tam?
Mam pytanie.
No.
A czemu masz mój aparat tutaj?
A czemu nie?
Jesteś nienormalny?
Robiłem parę fotek.
Ale serio, czemu masz?
Nie interesuj się.
Dobra, czy ty chcesz y, te wrapy z piersi od kurczaka w panierce, czy taką normalną bez panierki?
No w panierce. Ja pierdolę.
A jest jeszcze jedna panierka, nie?
Jest, no. W panierce, w panierce.
Guten Morgen, suka szarpie za torbę mi. Udaje, że się troszczy, ale tylko zwodzi. Ty dla niej zawsze masz otwarte drzwi, a tak naprawdę
Wjechał Ginny Baby.
Posłuchaj mała, jak dobrze, że do mnie napisałaś. Ja chciałbym z tobą tylko la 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 la.
Polish desserts ranking, let's see, let's see. Macarena, ale tu palpa alegria kosowena, ale tu palpa alegria Macarena. Oh, Macarena, number one, of course. Let's see. Cracovia, number three. Come on, come on, come on. Crema, number ten.
Aha.
Favorit, number six, uh, five,
Faworyt od Tuszola, sponsor kurwa tych wędek jego.
sorry. Rogalia, six. Yes. Serbica, eight. Piersica, number two. Paxi, number nine.
A jak kurwa paczki number nine?
Slime, number seven. And number four is Babushka, of course.
Babuszka.
Czy ja lubię jelly frucika? Słucham, kurwa? Nie, nie wierzę, że to pytanie padło. Czy ja, kurwa, wyglądam na dziesięcioletnią nastolatkę z wodogłowiem?
Kapslem pierwszy rzucił tym, tym krążkiem, potem żeśmy, żeśmy tak, tak że, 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 że kapslem pierwszy.
Sport to zdrowie.
Trzeba rozjebać kilku typów.
Przepraszam, już wam poserzam.
Mięśnie bardzo szybko rosną od kilku zastrzyków.
Bez kitu.
Bez kitu. Stolik V I P dla celebrytów.
No, śmiesznie w tym wyglądał.
I kilku bandytów. Bez kitu. Lubię, jak tańczysz na stoliku.
I'd like to pay for the person behind me. Today is um, National Day of Remembrance for homicide victims, and my husband was brutally killed. So um, I just wanted to give some love today, and I hope, that, you know, if anybody that you lost, and I, I feel like there is somebody, and she's watching you. She's watching you all the time, and she loves you. So um, this is
Damn, that's crazy. Uh, we got uh, number six is buy one, get one free. We're doing a deal right now where you can exchange fries for
like.
Dobra, to musi być montaż, nie? To chyba Next lajkował.
Ale czemu ty piszesz, stary, że o, nie wypowiesz się o Merghanie, bo się boisz? Stary, to nie jest takie zero-jedynkowe. Co mam ci, co chcesz usłyszeć, że k***a, co, co chcesz usłyszeć, że, że, ja, że ja na przykład, ja, ja na przykład nie poznaję go już, czy co?
Co chcesz usłyszeć?
Że jakby, co chcesz usłyszeć? Co mam ci powiedzieć, stary?
No, powiem wam, że nic wam nie powiem.
Ero malato di gioco, non
No, znam tą gierkę.
Nie przyznaję się do ciebie. No i dobrze. Ja jestem z Ukrainy!
To wypierdalaj do siebie.
Jebnij się, ty pierdolnięty jesteś. Chuj jesteś pierdolnięty. Jeb...
Moja odpowiedź do Young Multi, pozdro.
Jest kisielek, ale dobry.
Dobrze, zjem.
Pokazując buty z promocji, powiedz, że Nike Full Force był ostatnio na mega promce w aplikacji Hype. Kosztowały jedynie sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, były przecenione ze czterystu czterdziestu pięciu. Jak chcecie być na bieżąco z takimi dobrymi ofertami, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, to pobierzcie aplikację Hype. Mega warto, bo codziennie wpadają nowe promki i apka wysyła powiadomienia o najlepszych okazjach.
<laughs>
Dodatkowo warto zaznaczyć, że Hype udostępnia tylko i wyłącznie promocje z oryginalnymi produktami.
No i jest robota wykonana, kurwa. No, szczerze mówiąc, akurat myślę, że tak zadziała dziesięć razy lepiej niż jakby normalnie to zrobił, tak jak wiesz, że czytasz brief, uczysz się go i ten. Uważam, sztos.
O, ostrzeżenie. No fajnie, to zgłosił mojego, mój tego, mój, yy, mojego Lola. Pierwsze ostrzeżenie, ble, ble, ble. Za używanie haksów. Jakich kurwa haksów? Nie używałem żadnych haksów.
<laughs> Jakich kurwa haksów? Ja pierdolę, ratuj się kto może.
Green, red, yellow, blue, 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 orange,
Green, red, yellow, blue, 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 orange, orange, pink, pink, pink.
pink, pink, pink. Olek, zamknij pizdę.
<laughs> Nie spodziewałem się takiej końcówki.
Pilnuj wejścia, pilnuj wejścia! Pilnujcie drzwi wejścia! Jedna osoba pilnuje wejścia, druga pilnuje wentylacji, trzecia pilnuje tutaj tego. A ty kolego, co tak stoisz tam, kolego?
<laughs> To jest ten. Jak się nazywa ten taki ziomek, to taki kurwa, taki w okularach od C S A? Nie, Izak, nie, taki... Jest taki ziomek. Hyper, o, to jest Hyper.
Kryj tutaj, kryj tutaj drzwi! Ty tutaj!
Hyper ma okulary, czy mi się pojebało? No i git, i bombsite jest skryty.
Nie płacę podatku, jebie mnie wysoki sąd. Pieniędzy nie mam w banku, ja w gotówce trzymam sos. I czuję się jak ksiądz, kiedy proch zamieniam w sos. Nie
Merghani. Czarny koń polskiego hazardu.
Strony M R G H Pro, tak, znana oczywiście persona w świecie hazardowym. Ładnie zniszczona młodzież, kolejny TikTok.
Ej, dobra. Ej, przychodzi mama do lekarza, a lekarz to Simon. I, i Simon się pyta, z czym pani do przychodzi, co pani dolega? A ona mówi, bolą ją nogi. A Simon do niej, niech przestanie pani tyle chodzić.
Hmm.
Moi drodzy, na chuj mi porno, jakie mam Z D A premium, zaraz wam pokażę. Moi
No.
Gadać, nie, on powiedział tego. Ty ciesz się, kurwa, że jesteś orlicą, a nie musisz w burce zapierdalać, kurwa!
Gdzie on kurwa wrzuca, że właśnie... Ja nie, ja nie wiem, skąd płynie ten content. Widzę tylko go na TikToku. A gdzie on prowadzi sociale? Na Next C S G O? Na Twitchu? Instagram? Muszę sobie go zaobserwować.
Привет. Может быть, ты уже знаешь, что я совладелец Invela Energy и компании из Варшавы.
Ładnie go Sofia nauczyła szybko. Szybko ogarnął. Ciało w samolocie.
Wszystkich poprzenosili na górę samolotu.
Jakie kurwa ciało w samolocie?
I zobacz. Pa. Zapakowali go chuja w taki worek i leży sobie, widzisz?
<laughs> Nie dobra, to musi być trolling, nie?
Nie, teraz pytanie do Andzix.
Nie wiem, czy chcę, bo nie dobrze mi się zrobiło.
Da. Słucham?
Widzowie mają mnie jakoś
Andzia, teraz pytanie do ciebie.
No.
Może polecimy klasyczkiem, Andziu? Jaką masz cipeczkę?
To interesuje.
Do końca, do końca tamten?
No tak, no pytanie, no zwykłe pytanie.
Nie wiem, na chuj, przecież i tak nie ucieknie. I wielka zadyma jest, kurwa, wiesz? Dzwonią chyba, gdzie mieli międzylądowanie, żeby ciało odebrali, nie wiem, kontaktują się tam z rodziną, rozmawiają. Zobacz, tam płacz, tu jeden chuj siedzi cały czas przez telefon gada, a ten wypierdolił orła.
Nie dobra, nie wierzę w to, nie?
Nie,
Hmm. Na moje tak powinna wyglądać masturbacja u ludzi, nie? I wtedy kurwa nie byłoby problemów, że ktoś uzależniony od masturbacji, bo by nam było po prostu najzwyczajniej w świecie wstyd się masturbować. Wyobraźcie sobie, że zamiast walić konia, byśmy tak wyglądali. I, i rozumiesz, matka wchodzi do pokoju i takie coś jest. I nie ma, że zakryjesz się kołdrą, co, coś, nie, zdo, nie zdążysz, nie ma, że sobie minimalizujesz, kurwa, nie wiem, kontrol W i tak, i stary palisz frana. Chuja! Matka wchodzi, jest tak. <laughs> Ja pierdolę, dobra X D. No i git.
Miss Grand Angola! Miss Grand Colombia! Miss Grand Czeska Republika! Miss Grand Dominican
Miss Grand International dwa tysiące dwadzieścia trzy?
Miss Grand France!
Nic tu nie będzie? Jak nie?
Miss Grand Honduras! Miss Grand India!
Miss Grand Indonesia! Miss Grand Laos!
Co to jest za flaga, bo ja nie mam liceum?
Miss Grand Myanmar! Miss Grand
Laos? Ja pierdolę, wy jesteście mądrzy, to jest przejebane to jest, nie? Na chuj ci tak co osobę schodzą w dół oczka? No patrz, jak wygląda cała, nie?
Miss Grand Nigeria! Miss Grand Peru! Miss Grand Puerto
Nie, tak serio to patrzę, co to jest napisane, kurwa. Puerto Rico. Puerto Rico.
Rico! Miss Grand Miss Grand Miss Grand Ukraine!
<laughs> Jukra. Dobra, to już trzy razy to oglądaliśmy i nie dźwigniemy tego. Ja tak miałem wyglądać dzisiaj jak coś. No nie przyjechali. <laughs> Ja tylko tak TikToka takiego nagrałem. Musie milionerowi streama nie chce odpowiedzieć, a ty chcesz, żeby własnymi siłami z tą zatańczył. <laughs> sto pięćdziesiąt lajków. A, to ty! Znam cię, kolego. Fliver masz podpisane, ale na Twitchu masz Fliver siedem. Jesteś dobry, kurwa, szponciciel. Hmm. No. Czy wy jesteście pierdolnięci? <laughs> Ja pierdolę.
No faul jest, ty kurwo! Ty, jaka szmata pierdolona, no nie no. Gdzie jest kurwa faul dla mnie? No przecież to jest faul
Nie oglądam do końca, kurwa.
ewidentny do chuja.
Kurwa, czekajcie, bo ja wiem, że polski region jest nieważny, ale nagle się okaże, że tak, można komuś wyjebać w ryj na szocie, można sobie rzucić C-Worda, ale nie można, kurwa, gówna pokazać, więc myślę, że...
Это что такое? Нет. Нет. Это что такое? Нет. Вы что, с ума сошли, что ли?
<laughs> Dobra, warto było jednak obejrzeć do końca.
I drew a pizza as a role-playing game. This one starts in a small town on the edge, where a library is guarded by a mythical winged lion. He's got a pretty sweet grill, too. Inside, the apartments have lovely views and fire fashion. This woman
No to pozdro, jak mi się kurwa, jak ja zrobię plik na Photoshopie większy niż trzy tysiące na trzy tysiące pikseli, to mi wypierdala kompa, a mam kurwa kompa, chłopie cztery tysiące dziewięćdziesiąt w pizdę ramu i wszystkiego, ja nie wiem, jak oni to kurwa niby rysują.
is reading a
A on skurwiel na tableciku kurwa zajebał taki ten, ja nie wiem, jaka to niby jest rozdzielczość.
book on a coffee farm gone wrong.
Also, there's some drama in the bathtub. Or at least this is always how I imagined my bubble baths.
To jest grafika wektorowa.
With pirates, of course.
Mm, mocne, mocne, no.
These are the water pirates, and their captain can summon miniature planets from his hat.
Jak to jest A I debile, pozdro. Kurwa jebana, że ja bym kurwa oszalał, nie? Jak ja widzę, jak tu wdyk lata i się nóż w kieszeni otwiera. Nie lubię robali jebanych. No nie, to trzeba było spalić dom. To byśmy widzieli. To byśmy widzieli. Co jest? Hmm, ja pierdolę. Co wy mi lajkujecie, kurwa? Wy jesteście normalni?
Yelling out what's cracking. I'm like, what? I'm like, nigga, who? I was born to shoot. I got aim. I'm like Johnny Dang. When it come to chase, so I
Oddaj. No w sumie Editka i tak pojechała do sklepu. Nie no, to chyba po moderacja Nexa lajkowała.
yelling out what's cracking. I'm like, what? I'm like, nigga, who? I was born to shoot. I got aim.
Przysięgam, jak będę miał dziecko, to tak właśnie, no od razu mu puszczam, kurwa.
I'm like Johnny Dang. When it come to chase, so I ride.
King Von.
Hit one in his arm, hit one in his thigh. This no lie, bitches do or die. You say you gon' slide, you got some nerve. Your shit on the curb. Boy, we put in work from sixty-four.
Tośmy widzieli, jak ładnie przy... Widzisz tu gdzieś zakola?
I kto tu teraz ma zakola, pytam ja.
<laughs>
Кобры, курва, я пердолю. <laughs> Это что за питоны, блядь, вышли на волю? <laughs> Бля, вот в таких анакондах в зоопарк перешел, дрессировщик сразу нахуй пошел. Сходу ему поджопников надавал и филейту в жопу запихал. <laughs> Туфли четкие, не воняют, не кусают. Если вдруг испачкаешь, сами
Ej, kurwa, dobra, ale już widziałem kolejny jego TikTok, jak on ma wyjebane buty, skąd on to bierze?
шкуру поменяют.
To było, jak ja pierwszy raz widzę te kobry.
Pozdrawiam ze słonecznego Mediolanu.
Tego też piszę, widzę pierwszy raz.
Mam fioletową czapkę, twój stary ma podobną. Żółtą, tylko że to jest kurwa kask na budowie, ty kurwa frajerze. Ara.
U Bandury były te TikToki? No, kurwa, no nie, nie dziwne, że wy pamiętacie tylko kurwa ile kod daje przy doładowaniu, jak wy myślicie, widzieliście u Bandury i piszecie, że było. Macie tak kurwa mózg glasowany.
Ty to szumi, kobietami tata biera, przecież ty
O kurwa. Sonżar. Sonżar. Lew mieście po mieście z Junią i sobie co będzie jutro. Wymyślałem Red Bull z rudą, łowa pi...
Powiem tak.
No.
Mnie reprezentuje, mnie reprezentują naprawdę wiele ludzi.
Mhm.
Peter Purker, Julio Mendoza, Logan Cappuccino.
O.
Znasz te nazwiska? Znasz czy nie?
<laughs> Julio Mendoza.
Zalotka się śmieje. Zalotka się śmieje.
Pytam się, czy znasz te nazwiska. Charlie Expresso.
Wiadomości, Ali.
Felipe Montes.
Ja ci wrócę, Ali, ty się chcesz lać ze mną? Chcesz się na walkę?
Nie, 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 nie.
Jak był Samir? No jak kurwa Samir w pizdę dostaje, w to wstyd wymienić, żeby go wyśmiali od razu, kurwa.
Nie, bo nie wiem, bo mnie obrażasz.
Jeżeli, jeżeli, ja ci tak powiem, jeżeli w przeciągu dwudziestu czterech godzin twoja żona nie odda duszy dla mojego przyjaciela,
Ja tu nie reprezentuję mojej żony.
Mati. pięć złotych. On w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do Urzędu Miasta
będzie musiała być wojna.
Reprezentuję tutaj polski TikTok, Ali.
Rybnik składał petycję w sprawie zagrożeń.
Dobra, Zakel już wejdzie z tego odcinek?
Ale ten wers kosztował wiele.
<laughs> I chuj, i ochroniarz wjechał niestety, koniec jest kurwa. Ja pierdolę, piękne nagranie.
Ты поддерживаешь это, чтобы танцевать с полицией на видео для TikTok, а на тех на TikTok? Ты бы танцевал с... Ты...
Co to kurwa?
Нихуя ты, блядь, вот это ты, блядь, нихуя.
Co to jest?
Нихуя. Ща кинется, блядь, зверюга.
A jaki kurwa chomik? Ja kurwa miałem chomik, jaki taki chomik jest kurwa bojowy taki?
Ты кто, блядь?
Chomik bojowy, no dobra, no to chyba, że tak się nazywa.
It is finished. Inspect.
Niezłe gówno. <laughs> Dobra, A I.
The scariest bird sounds in the world. Black-collared starling.
<laughs> Dobra, to jest fake, nie? Nie ma, nie ma chuja.
The scariest bird.
Aż zobaczę inne. Było już?
Czasy, w których ziomek będziesz dla nich tylko jak drabina.
No to było?
Kiedy wejdą już na górę, pamięć już o tobie znika. Tak to bywa, ej.
<laughs> Really? To było na pewno. No i kurwa, jest odcinek. Pozdrawiam to serdecznie YouTube'a.